A ten zegarek dostaniecie w podstawowej wersji. I zobaczcie, jak przyspiesza. Petarda. Czekajcie, czekajcie. Niech sobie przypomnę, kiedy to ja ostatnio jeździłam samochodem z nadwoziem typu hatchback albo sportowym dwumiejscowym, nie wiem, sedanem chociaż. Nie pamiętam, a nie pamiętam dlatego, że producenci samochodów główny nacisk stawiają na samochody z nadwoziem typu S U V albo crossover. Nic dziwnego, te samochody mają po prostu największe wzięcie. Na pięćdziesiąt najpopularniejszych samochodów w zeszłym roku dwadzieścia sześć aż to były samochody z nadwoziem typu S U V. No nie może być inaczej. <laughs> Na kanał Bryki Dagmary wjeżdża tym razem bardzo ciekawy S U V Porsche Macan T. I to jest nowość, o tym będę jeszcze mówić. A kiedy ostatnio widziałam się z Macanem? No trzy lata temu, wtedy jeszcze w tej wersji podstawowej chyba trochę przeszkadzała mi zbyt długa droga hamowania. Za to w pakiecie Chrono zbierał się spod świateł jak ta lala. Ten zresztą też, o czym pewnie jeszcze będę mówiła. Dzień dobry, zapraszam. Dzisiaj w towarzystwie Porsche Macan T. Wiecie, że u mnie musi być inaczej niż u wszystkich. Więc trochę dla zabawy, a trochę wcale nie dla zabawy, tylko dla przekazania informacji w skrócie. Postanowiłam poszukać w Macanie T polskich liter alfabetu. I znalazłam kilka. Czy cały alfabet się tutaj znajduje? Nie wiem, ale <laughs> kilka liter na pewno jest. Na początek dwudziestocalowe obręcze kół. A. Mamy tutaj literkę i zobaczcie, kolor felg kozacki, bo w kolorze nadwozia dodaje temu samochodowi charakteru. Nowe reflektory, litera L elegancko. Drugie A mamy jeszcze w czarnym obramowaniu szyb bocznych i jeszcze V <laughs> w lusterkach bocznych. O tu znalazłam N w spoilerze dachowym. Cztery sztuki O w sportowych końcówkach układu wydechowego. E? Mm, jakby się tak przyjrzeć, to tutaj w listwie świetlnej mamy piękne I, tylko trzeba głowę trochę przekrzywić. No i mamy też napis Porsche Macan T, a tutaj mamy całe mnóstwo polskich liter.
Nieźle się trzeba nagimnastykować, żeby znaleźć litery alfabetu w Macanie T. Mamy czarne nakładki progów z napisem Macan T. Tutaj mamy też kilka liter. Spójrzcie, w zagłówku litera U w herbie marki. Mamy też pięknie wygiętą literę E w fotelach. Ok, no i na koniec litera T na kierownicy. Przypadek? <laughs> Nie sądzę. No, no, no i co ma wspólnego polski alfabet z niemieckim Porsche Macanem T? No trochę ma, bo na przykładzie <laughs> tej litanii z alfabetem polskim pokazałam Wam drobne, subtelne różnice pomiędzy zwykłym Macanem a Macanem T. To jeszcze tylko dorzucę, że spójrzcie, ma zupełnie nowe reflektory, inne i także zupełnie nowy, przeprojektowany grill. Jest też troszeczkę dłuższy od zwykłego Macana, no i droższy, ale ja bym też dopłaciła, żeby potem nie szukać tego, czego nie ma na pokładzie zwykłego Macana w Macanie T. Wierzcie mi, warto. W teście klasycznym przyspieszenia zero sto pokazuje, że można tutaj urwać dwie sekundy, czyli co? No ma tę moc. No to jeszcze tak dla przypomnienia. Touring po raz pierwszy w kontekście S U V-a się pojawia właśnie w Macanie, bo wcześniej od końcówki lat sześćdziesiątych był związany, ale z modelami siedemset osiemnaście i dziewięćset jedenaście. Taka pora roku, że najchętniej nagrywam wszystkie <laughs> filmy w środku, zwłaszcza w tak przyjaznych warunkach, jakie tworzy Porsche. No jest to na pewno środowisko, które można polubić od pierwszego dotyku. Wszystko tu jest logicznie poukładane. Nie ma tutaj zbędnych przycisków i pokręteł. Jest to bardzo estetyczne środowisko. Zobaczcie, włókno węglowe w niektórych miejscach. Mamy alkantarę. Wszystko nam przypomina, że siedzimy w Porsche. Mamy klasyczne zegary, obrotomierz i prędkościomierz. Mamy również, tylko że tutaj muszę sobie szybciutko o, odpalić, alkantarę na podsufitce i klasyczną konsolę, która też jest mm, znana z Porsche. Mamy natomiast tutaj taką rzecz, która po dwunastu tysiącach przejechanych kilometrów pokazuje, że Black Piano nie nadaje się do konsoli centralnej, dlatego że zobaczcie, jakie są tutaj ślady brzydkie użytkowania i to po dwunastu tysiącach kilometrach, kilometrów przejechanych. Ja się pytam, co się będzie działo po stu tysiącach kilometrów przejechanych tym samochodem. No na pewno właściciel nie byłby zadowolony.
Przyciski mamy dotykowe. Działają, no zobaczcie, trzeba troszeczkę mocniej włączyć, żeby zaczęły dzia- działać. Czyli właściwie przydałby się taki klasyk, nie? Bo tutaj trzeba naprawdę trochę siły włoży-, włożyć, żeby to uruchomić. Nie czepiam się, bo to są jakieś takie szczegóły, które, które właściwie podczas jazdy będą bardziej przychylne kierowcy, bo chodzi też o to, żeby precyzyjnie trafić w konkretny guzik, konkretny przycisk i otrzymać to, o co nam chodzi, czyli na przykład przełączenie się na off-road. A podczas jazdy, kiedy pracuje nam zawieszenie, różnie może być. Dla mnie podłokietnik jest trochę za wysoko, ja lubię siedzieć nisko, więc mam tutaj taki mały zgrzyt, ale to też jest banał. Co mamy na pokładzie, co mi się podoba? Skrzynię biegów P D K jest bardzo precyzyjna. Właściwie kierowca nie musi się zastanawiać, na jakim biegu jedzie, jakie ma obroty. To wszystko tutaj sam samochód decyduje o tym, kiedy przeskakuje z wyższego na niższy albo z niższego na wyższy. I mamy tutaj napęd na cztery koła, czyli moc przekazywana jest na cztery koła, ale jest specjalny system zarządzania trakcją, który więcej mocy przekazuje jednak na tył, czyli mamy większy fan z jazdy. Ile ten samochód kosztuje, bo to ważne? trzysta tysięcy, bez sześciu tysięcy. Ja bym dorzuciła jeszcze pneumatyczne zawieszenie. Żeby dostać się do bagażnika Macana T, macie dwie możliwości. Otwarcie go z pozycji kierowcy, tam jest przycisk, albo z kluczyka, który też jest designerski i też za to właśnie lubię Porsche. Pyk, otwieramy. W podstawie bagażnik ma czterysta pięćdziesiąt osiem litrów. Wystarczy jednak położyć tylną kanapę i już pojemność bagażnika zwiększa się do tysiąca pięciuset litrów. Zresztą można to zrobić właściwie jedną ręką. Poczekajcie sekunda. Cyk. Leży. Podreptać trzeba pod-, na drugą stronę samochodu. Drugie. Pak. Tak oto samochód przygotowany jest do przewiezienia na przykład mebli do kuchni. Tada! Na pytanie, jak się tym jeździ, odpowiadam z dziką przyjemnością. <laughs> Zobaczcie, jak to przyspiesza. Why? Wspaniale. Świetnie trzyma się drogi. Jest absolutnie stabilny. To nawet widać, kiedy wchodzi się, o, proszę bardzo, w Zakręty. Dobra, i teraz sprawdźmy drogę hamowania. No, mega. To, proszę Państwa, zostało poprawione, bo ostatnio pamiętam, miałam z tym duży problem. Wow! Tak, no takim suwem to ja mogę jeździć. Cyk, cyk, cyk. Proszę nie patrzeć na te rzeczy. Dobra. I teraz jeszcze na niewyprostowanych kołach. Proszę bardzo. Mega. Skrzynia biegów pracuje precyzyjnie. Hamowanko, wejście w zakręt. Bosko! No w ogóle jestem pod dużym wrażeniem. Mega przyjemność z jazdy. Właściwie z tego samochodu nie chcę się wysiadać. Super usztywniona kierownica, Sport Plus. Wow! Czego chcieć więcej? To jaki jest ten nowy Macan T? No na pewno jest ekscytujący i pewnie jest jak jeden z ostatnich Mohikaninów. Czemu? Bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wjedzie jego elektryczny następca. Jeśli macie ochotę na Macana z magiczną literką T, <laughs> to zamawiajcie, bo to jest jedna z ostatnich możliwości, tak to można nazwać. No przez dwa lata jeszcze będzie można go zamówić w wersji z silnikiem spalinowym. W kontekście Porsche Macan T myślę sobie, że o samochodach często mówi się dużo. No i są takie samochody, o których się tylko mówi, a są takie samochody, którymi jeździ się z przyjemnością i na pewno do tych samochodów należą samochody marki Porsche. Więc zamiast gadać, będę jeździć. See you next time. <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku.